Dzień dobry, kolejne espresso i dzisiaj parę słów o nowych kamerach w linii P trzydzieści dwa. Zastosowanie kamer kopułkowych z linii P trzydzieści dwa to przede wszystkim obiekty komercyjne, handel detaliczny, bankowość, ale również przemysł. Modele wyższych rozdzielczości będą przydatne tam, gdzie chcemy uzyskać większą ilość detali. Niech to będą na przykład kasyna. W przypadku linii P trzydzieści dwa możemy tutaj oczekiwać bardzo wysokich parametrów obrazu, dodatkowych funkcjonalności oraz możliwości zdalnej regulacji zoom i focus. Pojawienie się nowych modeli opartych na najnowszym procesorze ARTPEC siódmej generacji to naturalny proces modernizacji portfolio Axis. Kamery te otrzymują dzięki nowemu procesorowi lepsze odwzorowanie kolorów, lepsze widzenie w trudnych warunkach oświetleniowych, lepszy W D R, a dodatkowo funkcjonalność zwiększającą cyberbezpieczeństwo, takie jak bezpieczny start czy podpisany firmware oraz Axis Edge Vault. W ramach designu zastosowano w modelach czterdzieści siedem i czterdzieści osiem koncepcję znaną już z modeli P trzydzieści dwa czterdzieści pięć, czyli wszystkie kamery posiadają odporność I K dziesięć, moduł I O oraz obsługę audio. Dzięki wydajnemu procesorowi na kamerze Axis P trzydzieści dwa możemy uruchomić również analitykę, bezpłatną analitykę Axis Object Analytics, pozwalającą na reagowanie na zdarzenia wykrycia człowieka lub pojazdu. Zatem jeśli poszukujecie odpornej kamery kopułkowej ze zdalną regulacją zoom i focus, a dodatkowo bardzo wydajną i dostarczającą świetnej jakości obrazu, nie wahajcie się i wybierajcie kamery P trzydzieści dwa, czterdzieści siedem i czterdzieści osiem. Do następnego espresso. Światło czułości. A, no i no, Axis Object Analytics. <laughs> Haha, no. <laughs> No, no.